Hej, hej! Wiesz, dlaczego porównywanie się w sieci często jest bez sensu? Bo nie bierzesz pod uwagę jednego – kontekstu. Witajcie w Między Słowami. To taki mój poboczny kącik. Będzie trochę luźniej, trochę więcej prywaty, zdecydowanie mniej formalnie. Tutaj będę sobie po prostu rozmawiać z Wami o różnych rzeczach, które obserwuję, o swoich przemyśleniach, czasem dopowiem coś, co mi umknęło w odcinkach ProjektJA, o tym, co mnie uderza w codziennym życiu i w internecie, a czasem po prostu może się wygadam, jeżeli będę tego potrzebować. Dziś chciałabym porozmawiać o czymś, co nazwano kontekstem. I serio, wszystko od niego zależy. Bo wiecie, bardzo łatwo jest się porównywać, szczególnie w sieci, ale porównywanie się bez uwzględnienia kontekstu jest jak ocenianie książki po okładce. Wyobraźmy sobie, matka trójki dzieci pracująca na etacie z mężem, który pracuje po 18 godzin dziennie. Nie może porównywać się do singielki, która pracuje zdalnie, ma czas na kawę w środku dnia i może podróżować kiedy chce. Ani do studentki, która na utrzymaniu bogatych rodziców dorabia sobie jako influencerka. One wszystkie znajdują się w całkiem innych miejscach w życiu i każda z tych sytuacji wymaga innych wyborów, innych poświęceń, innych umiejętności radzenia sobie. Bo kontekst to nie tylko kim jesteś, ale też w jakiej sytuacji jesteś teraz. Każdy z nas ma inne życie, inne wyzwania, inne zasoby. To, co dla jednej osoby jest łatwe, dla drugiej może być niemal niemożliwe. Matka trójki dzieci może marzyć o spokoju na pół godziny dla siebie i to już będzie ogromny luksus, podczas gdy singielka pracująca zdalnie może mieć nie tylko pół godziny, ale parę godzin spokoju niemal codziennie. I obie mają prawo czuć satysfakcję lub frustrację w zależności od swojej sytuacji. Każdy musi podejmować decyzje w swoim kontekście. Co dziś zrobić, z czego zrezygnować, na czym skupić energię. Porównywanie się bez kontekstu jest jak ocenianie filmu po jednej scenie. Scena może wyglądać pięknie, dramatycznie, zabawnie, a później okazuje się, że poza tą jedną, jedyną sceną film jest do bani. Dokładnie tak samo jest w życiu. Nie widać wszystkich trudów, decyzji, wyzwań stojących za tym jednym idealnym momentem pokazanym w sieci. I tutaj jest jeszcze jedna ważna rzecz. Jeżeli naprawdę chcesz coś zaczerpnąć z czyjegoś życia czy stylu, to nie musisz od razu kopiować wszystkiego jeden do jednego. Wystarczy dopasować inspirację do swojego kontekstu i zrobić to małymi krokami. Nie musisz zrywać się o 5 rano, żeby zdążyć na siłownię, zanim dzieci wstaną. Możesz tak jak ja wstać po prostu pół godziny wcześniej niż zwykle. Zrobić 10 minut rozciągania, napisać plan na dziś, wypić kawę w ciszy. To też będzie zajefajny początek dnia. Na twoją miarę i w twoim tempie.
Do tego bardzo często to, co widzimy w internecie, jest podkoloryzowane. Wszystko wygląda pięknie, czysto, idealnie, a za kamerą często bałagan. Paskudna macza z rolki ląduje w zlewie, kot przewraca kwiaty, a dzieci wyciągają wszystko z szuflady. Nie dajcie się zwieść. Serio, myślicie, że te sceny z porannych nawyków tych wszystkich pań są prawdziwe? Ja jak rano się budzę, nie mam idealnej fryzury i makijażu w przeciwieństwie do nich. Dlatego w tej serii będziemy sobie rozmawiać o takich rzeczach między słowami. O tym, co czasem nie jest widoczne, o tym, co w codziennym życiu się liczy, a czego nie widać na zdjęciach i filmach. O tym, że każdy z nas ma swoją historię, swoje wyzwania i swoje ograniczenia i że porównywanie się bez kontekstu jest po prostu niesprawiedliwe wobec siebie. Bo wiesz co? Czasem patrzymy na czyjeś życie w sieci i myślimy, wow, jak ona to wszystko ogarnia. A tak naprawdę te same ręce, które robią perfekcyjne zdjęcia, najprawdopodobniej nie wyrabiają z prasowaniem, sprzątaniem, a wieczorem padną na kanapę z pizzą. I wiesz co? To całkowicie w porządku, bo takie jest życie. Więc następnym razem, kiedy poczujesz, że ci czegoś brakuje, że nie jesteś tak idealna jak inne, zatrzymaj się, przypomnij sobie kontekst, bo twoje życie też jest pełne zajefajnych rzeczy i też masz swoje sukcesy, nawet jeżeli nie są fotogeniczne. Także witajcie w Między Słowami, serii, w której będziemy trochę prywatnie, trochę szczerze i bez filtrów rozmawiać o życiu, które jest dalekie od perfekcji. Daj znać w komentarzu, jaki mały krok Ty możesz dopasować do swojego kontekstu. Chętnie o tym przeczytam. Do zobaczenia.